Bueno, pues la verdad que primero, pues contento por haber conseguido ganar.
Przede wszystkim oczywiście jestem szczęśliwy z powodu mojej wygranej.
Era un partido difícil, complicado, y más como el primer set ya es como una rutina que quizás voy a hacer, pero bueno, contento por haber conseguido ganar.
Stało się to już jakąś regułą, że przegrywam tutaj pierwszy set, ale jestem zadowolony z wyniku meczu.
A co było powodem tej porażki w pierwszym secie? Czy pan próbował nowych rozwiązań technicznych, czy po prostu powoli pan zaczyna wchodzić w mecze, jeśli to jest taka reguła?
No, la verdad que si pudiera ganar el primer set o ganar en dos sets, lo haría. Lo que pasa que, no sé, parece que al principio pues entro un poco relajado y luego veo que perdí el primer set y tengo que ponerme más en serio.
Nie zmieniłem taktyki. Jeżeli byłbym w stanie wygrać mecz w dwóch setach, zrobiłbym to na pewno.
No sé qué me pasa por la cabeza, pero es complicado porque la verdad que llevo mucho tiempo ya jugando.
Prawdopodobnie jestem po prostu bardziej zrelaksowany, kiedy wchodzę na kort, a później już zdaję sobie sprawę z tego, że muszę rzeczywiście grać mocniej, żeby wygrać.
Este año pues es un torneo difícil y bueno, la verdad que me cuesta un poco jugar, pero bueno, al final.
I mam nadzieję, że już to się nie powtórzy w przyszłych meczach.
Wygrał pan w swojej karierze z Rogerem Federerem. Jakie to uczucie?
Bueno, pues la verdad que una alegría inmensa, ¿no?
Oczywiście było to dla mnie ogromne przeżycie, byłem bardzo usatysfakcjonowany i bardzo szczęśliwy, także zadowolony z tego osiągnięcia.
Ganar a Roger siendo número uno en una semifinal, pues la verdad que muy contento, muy satisfecho y la verdad que muy feliz.
Czy jest wśród tych tenisistów, którzy jeszcze grają w turnieju, zawodnik, z którym ewentualnie chciałby spotkać się w finale?
No, sinceramente me da igual. Lo importante es fijarme en mí, cómo estoy haciendo las cosas, pensar ir partido a partido y no pensar en quién voy a jugar mañana o quién voy a jugar la final.
Nie ma to dla mnie większego znaczenia. Ja skupiam się na sobie, chcę grać jak najlepiej i mam nadzieję, że krok po kroku wygram w finale.
Ir paso a paso y